Fuck. Z Battlefielda fuck. O, zginął? Co? Zginął? Tak, zabiłem go. Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kamara dwa dwa R. E, dzisiaj jesteśmy, jestem na serwerze Capturethepoint. Jest to serwer stosunkowo e, stosunkowo nowy, ponieważ e, powstał on jakieś dwa tygodnie temu i nie jest tak jakoś bardzo znany. Aczkolwiek serwer jest bardzo fajny, bardzo fajnie się na nim gra. Jest to serwer typu P V P, ale głównym zadaniem jest, żebyśmy przejęli bazę wroga. Ja dołączyłem do drużyny niebieskich. E, drużyna niebieskich, e, jestem żołnierzem. Chociaż może sobie zbiorę, e, zamienię na... E, nie, nie ma. Myślałem, że jest spychacz, ale nie ma. Na tej mapie już grałem. E, no i zaraz zobaczycie, o co tu w ogóle chodzi. Zejdę sobie niżej. I P serwera możecie znaleźć, znaleźć oczywiście w opisie. No i to jest to przy-, przykładowy punkt kontrolny. Moim zadaniem drużyna niebieskich, z tego co pamiętam, broni punktów kontrolnych, z kolei drużyna czerwonych, która jest tam, tam hen, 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 hen przed nami, właśnie próbuje nam te punkty zabrać. Mam nadzieję, że tak, są czerwoni. Nie ma żadnych problemów jakichś. Co prawda mało tych czerwonych jest. Ja zginam tak naprawdę, bo napieprzemy. Albo ja zginę, albo oni. O fuck, mój palec, a zamroziłem się. No, zginąłem. Kurczę, może zmienię sobie na medyka. Albo snajper. Dobra, nie. Co tu wybrać? Dobra, snajpera biorę. Mm. Miksturka. Na co to było? A, szkoda. Myślałem, że na życie. A nie, to na życie jest. Mm, tym razem pójdziemy na prawo. Mm, dobra. Mało czerwonych, szkoda. Fajnie jest, gdy ich jest dużo. Oki, oki. Fajny wagon. Tak, podejrzewam, że trochę ta mapka, mapka jest y, wzięta z Bat- <gasps> Fuck! Z Battlefielda, fuck. O, zginął? Co? Zginął? Tak, zabiłem go. Z Battlefielda. Zgapiona trochę, ale nie mam nic za złego, bo jest, za złe, bo jest bardzo fajna. Kurczę, nie mam jak się bronić. Ja muszę mieć miecz. Dobra, idę na, idę na medyka. Hop. Yy, bardzo fajna mapka. Jest tu wiele mapek, naprawdę. Kurczę, czemu mi się nie chce mówić? Jestem trochę ospały. Dobra, pójdziemy teraz za moim. Mm.
Param, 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 param. Aha, jak widzicie pewnie w lewym górnym rogu mam X-raya. Yy, co prawda nie chciało mi się go usunąć, bo miałem wiele innych modów, nie miałem na to czasu, szczerze mówiąc, ale z niego nie korzystam, więc, więc tutaj mi nic nie piszcie, żadnego hejtu, bo nie korzystam z niego. Yy, też parę osób pytało mnie, no i co z tego, że masz X-raya? Przecież i tak to się nie, nie przyda. Chyba jednak medyk był lepszy, nasz snajper. Yy, I tak się nie przyda. A tutaj, uwaga, przyda się i to bardzo się przyda, ponieważ dzięki X-rayowi możemy widzieć naszych wrogów. Przenika, bo X-ray przenika przez ściany i widzi wrogów. Hmm, więc jednak się przyda. Okej. Dobra, jestem snajperem. Optifine też by się przydał, tylko że Optifine jest legalnym modem. Hmm. Kurczę, kurczę, kurczę. A wbiję do wagonu. Kurczę. Nigdy tu nie byłem. Przejdę na drugą stronę. Mhm. Tam są. Zaraz tutaj będę ostrzeliwywał wszystkich. O fuck. No tutaj właśnie przydaje się miecz często, więc... O fuck, co się stało? No nie, skończyła się rozgrywka. Dziś to oznacza to, że będę musiał czekać prawie pół godziny na to, żeby mnie wpuścili na jakąś mapkę. Fuck, nie w tą stronę. Tutaj naprawdę są tak, tak dużo osób tutaj jest, że wszystkie mapy są pozajmowane full. Po prostu jedna wielka masakra. Co prawda tych map powinno być więcej, no ale to zostawiam już adminowi. Administratorowi. Dobra. Kurczę. No wszystko jest pozajmowane, jak widzicie, od góry do dołu. Fuck. Kurczę, takie nieprzyjemne to. Mogliby... O! Udało się. Na szczęście się udało. E, bierzemy sobie medyka. Medyka. I wbijamy na spychacza. A może spychacza. I co teraz jest? A ja chcę spychacza. F pięć, czerwony. Dobra. Ja tu mam czekać, tak? Nigdy nie miałem takiej sytuacji, ale podejrzewam, że jak oni tu chodzą, to zaraz mi przeniesie. Aha, za trzydzieści sekund. Dobra, ja nie patrzę na czat, to za trzydzieści sekund zostaniemy przeniesieni na mapkę. Rzadko tu grałem, no ale naprawdę bardzo fajny serwer. Fajnie tu można spędzić czas. Choćby, choćby spędzić czas na napieprzeniu innym, innych. Okej. Tylko trzech nas jest? Kurczę, czerwonych jest zawsze tak mało. Nie wiem, czy, czym to jest spowodowane. Może większość osób lubi się bardziej bronić. Dobra, ja teraz jestem w drużynie atakujących. <clears throat> Co oznacza, że, że ktoś tutaj z niebieskich do mnie idzie i jest snajperem. Więc zaraz pewnie zginę.
Dobra. Hop, biorę cię od tej. Giń. Dobra, zginąłem. Zginął. Zabiłem kogoś. Mapa z, taka runda mapkowa trwa około dwunastu minut. <clears throat> A, już we mnie celuje snajper zasrany. A, nie udało ci się. Tak mi przykro. Kurna, udało mu się. Fuck, zasrańce, kurna. Fuck, drugi raz mnie trafił. Shit. Tak mi przykro, bardzo wam... Wybaczcie mi to. Chciałem tutaj przyjąć taką strategię, że on będzie tutaj celował, celował, celował i patrzy, kurczę, no nie mogę, no nie mogę, no i co wtedy zrobi? Podejdzie do mnie, wtedy ja tutaj wyskoczę za tego filara i zaatakuję go. Dobra, przyjdę tędy. Ciekawe zakamarki. O fuck, już mnie namierzyli chyba. O fuck, tak namierzyli mnie. Fuck, ja pierdzielę. Dwójka na jednego, no to. Fuck. Już pewnie chodzą w kółko za mną. No a jakby inaczej? Tutaj są zasrańcy. Kurde. Giń. Dobra, zabiłem go. Mm. Okej. Teraz tędy. Fuck, jest ktoś. Fuck, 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 fuck. Wszedł tutaj. Shit, to znaczy, że jest tam. A jak tam jest, to zaraz będę go miał na jednego hita. To jest czerwony, to jest mój. Dobra, jednak czerwonych jest trochę więcej niż przypuszczałem. Dobra, przejdę na drugą stronę. Tu jest zejście, prawda? Tak, jest zejście. Mhm. Mam nadzieję, że ktoś tu będzie. Bo nie na darmo chcę chodzić tak. Dobra. Tam nic nie ma. Oczywiście tam się nic nie dzieje. Przejdę sobie wagonikiem. Shit, przecież ja to byłem, dobra. Tak, to było głupie. Idę dalej. Mm. Pustkowia. Mapa fajna. Mapa jest bardzo fajna. O, witaj. Szkoda, ale nie żyjesz. Też zaraz. O, fuck, był szybszy ode mnie. Znaczy ja miałem mniej P H P od niego. I już mam full. Ja jestem w ogóle spychaczem. Spychacz to jest ta, taka ranga... Cofka była. To jest taka ranga, która powoduje to, że dostajesz, tak szczerze mówiąc, dostajesz najlepsze uzbrojenie i twoim zadaniem jest to, żeby e, odpychać wroga jak najdalej od swojej bazy. O fuck, Kasperski. Tak, widzicie ten mod, bardzo fajny. Clean I P, jakoś tak on się nazywa, nie pamiętam. Nowe menu daje w grze.
Eee, znaczy skończyłem atak. Eee, daję najlepszą, co prawda dostaję chyba najlepszą, najlepsze E Q, ale za to moim zadaniem jest to, żeby właśnie odpędzić wroga jak najdalej od bazy. Snajper to wiadomo, celuje z odległości, a żołnierz po prostu idzie na pałę i po prostu bije każdego po drodze, kto jest wrogiem. Tak wnioskując po E Q. Okej. To ja mam takie E Q medyka i snajpera, plus jeszcze żołnierza polepszonego, więc dlatego wydaje mi się, że to jest najlepsze E Q. Chyba daleko zaszedłem, bo to już jest spawn niebieskich i dlatego mnie właśnie dedli. Mhm. Okej, ile jeszcze zostało? osiem minut, osiem minut, to akurat super na odcinek. To akurat super na odcinek. Coś tu jest? Tutaj nigdy nie byłem. Dobra, idę, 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 idę. Tu nic nie ma. Muszę kogoś jeszcze dednąć, bo jeszcze mam nienasyt, nie jestem nasycony tym. Fuck. Trochę mnie gardło boli, no ale cóż. E, czy... O nie. <laughs> Myślałem, że jakiś niebieski stoi, a to po prostu wagon niebieski był. Okej. O, jest niebieski. Chodź, tak, do tatusia. O kurna, boli mnie ręka. O, przeżyję, zginę, zginę. Tak, mi przykro. Są mi lepsi ode mnie, nie będę, nie ukrywam tego. Dobra. Ktoś rzucił H P. Pewnie jakiś medyk. Ja skaczę tutaj tradycyjnie. Przechodzę tędy. Nie, ten nie, tego nie przeskoczę. Czerwony mój. Co prawda niki powinny być niebieskie, yy, zielone, żeby się lepiej tutaj rozpoznawało, no ale cóż, zapamiętuję, trzeba po prostu zapamiętać jakąś daną grupę. Okej, to pójdziemy na tego gościa. Tak, snajper zawsze łatwo ginie, więc... Więc na niego pójdziemy. Kurde, ucieka, ale cóż. No odwróć się, kurczę. Dobra, mam cię, mam cię, mam cię, kurwa, mam cię. Dobra, zginął. O, kolejny, kurna. No, to tego też nie dałem rady. Bam, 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 bam. Tutaj naprawdę jest mnóstwo mapek. I akurat mi się udało podczas tego odcinka sam jakiś tutaj podziemne z wagonami. Ale wnioskując po nazwach tych mapek, tam na tym spawnie generalnym, to można wnioskować, że są mapki pod wodą, więc co prawda nie sprawdzałem tego, no ale podejrzewam, że są takie mapki. Okej. Jest tu ktoś, czy nie ma? Dobra, ktoś tam idzie, zaraz go weźmiemy z łuku. Niebieski. O, sibąkał się.
Fuck. Dobra, szkoda. Właściwie fajna jest taka strategia, że jak ktoś na ciebie nadbiega, do ciebie nadbiega, to z daleko w niego walisz dwa razy. On już ma prawie mniej niż połowa H P, serduszek, nie? Jak podbiega do ciebie, to tylko z miecza go nawalasz. No i właśnie to jest najlepsza strategia według mnie. Tylko rzadko mi się ją udaje zrobić, bo jakoś, jakoś strasznie ci wrogowie są blisko mnie, więc tylko, tylko raz strzelę i potem on mnie dopada. Dobra, to schodzę na dół. A, taki z ciebie snajper. O, zginął, dzięki kolego, dzięki. Mhm. Z zasady właśnie prawie zawsze niebiescy wygrywają, ale ja spróbuję tą zasadę złamać i teraz spróbuję wygrać w drużynie czerwonych. Tu jesteś złamasie, fuck you! I tak będę miał serduszko. I gówno mi zrobiłeś. Przecież jeszcze się z łuku zestrzelę. To już w ogóle. <gasps> Fuck, chciał mnie walnąć. Fuck. Giń, skurczybyku, giń. Dobra, dead no. Czy mi się wydaje, czy przy dźwięku jak on ginął, to jest takie... Nie jestem pewien, no ale coś słyszę zawsze. A głos to w ogóle ma włączony, zaraz sprawdzę options. A, w ogóle sobie zwiększę do czterdziestu. Czemu nie? Dobra. Mhm, mhm, mhm. Ogień. Ktoś tu jest? Czerwony. Ale, ale fajne, ale fajne. Pochodnie. Czy da się przewrócić to? No, tak mi przykro, nie mam uprawnień. Ile zostało do końca? A poniżej czterech minut. Na pewno. Pum, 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 pum. Dobra, idę do góry. Tu coś ktoś... Tak, tu jest spawn... O, fuck you, fuck. Już rzucają mi potiony tutaj. Na samym wejście. Na samo wejście. I strzelają z łuku. Ja się muszę gdzieś skampić, bo wiecie. O, sz- fajne szafki. Trzy minuty. Na pewno jeszcze kogoś zabiję. <gasps> Giń, skurwiel, giń. A, tak, wiedzieliście, że zginę. Czy mi się wydaje, czy, czy ja mam taką twarz? O nie. Ten snajper miał taką twarz ludzką. What the fuck it was?
Okidoki. O! Ktoś mi tutaj strzela. A, niebiescy skin, ciem... Kurna. Żaby jedne. A, piję sobie miksturkę. No złaź mi, kurna. Czerwony mi tylko przeszkodził, no ale cóż. A, przepraszam, to X-ray przypadkowo mi się włączyło. Nie żeby co, ale chciałem ten napisać, no ale cóż. O! Niebieski, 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 gin, gin, gin. Ty, były dźwięki, what the fuck? Były takie... On ma ludzką twarz. What the fuck? Co to kurna było? To było naprawdę dziwne. Pewnie oni też mnie tutaj widzą taką... Pewnie oni też widzą mnie z taką twarzą. No chyba, że to są boty, ale nie sądzę, bo są niki. Co tu mamy? Aha, dobra. Potionka sobie rzucimy. Kurczę, czemu tu nikogo nie ma? Pewnie z dwie minutki zostały. A nie, teraz minuta została. Fuck, jak ja nie lubię tego napięcia czasowego. Tu nic nie ma. Haha, zginął. A ktoś mnie napieprza z łuku, już się chowam. Coś wybucha. O, fuck. Palec mi zdrętwiał. Dobra, ile zostało? A, poniżej dziesięciu minut. <laughs> To wiadomo. Poniżej minuty, chciałem powiedzieć. Okej, tradycyjna droga, jak już widzicie. Hop, pam, pam. O Jezu, jaki jestem zmęczony. Dobra. pięć, cztery, jeszcze zdążę na ten... Nie. trzy, dwa, jeden. Dobra. Eee, tak. What the fuck, ludzkie skiny. Aha, bo niektórzy mają tylko. Dobra, akurat na takich mi się udało trafić. Więc e, tak, spawn podobny do poprzedniego serwera Minecraft Blowa. E, ja wam was... Kurwa. A ja dziękuję wam bardzo za to, że oglądacie to i zapraszam do kolejnych odcinków. Dzięki i na razie. Cześć.